Czy zasługiwałaś na burę za wywiad w Zetce? Nie i tak. Pozwól, że powiem, bo przesłuchałem ten wywiad. Nie i tak.
Dobrze.
Uważam, że powinnaś zostać lepiej przygotowana do tego wywiadu, ale jest to zły wywiad. Ale uważam, że jest to najlepsza lekcja, jaką mogłaś dostać od życia.
Naprawdę.
Bo taka jest prawda. W sensie, gdybym ja udzielił takiego wywiadu, pierwszego wywiadu większego w życiu, bo wiesz, mój pierwszy wywiad w życiu większy, to pewnie jak byłem na kanapie w Dzień Dobry TVN i gadałem o sobie, nie? Więc wiesz, to jest inna bajka, tam się trochę nie da pomylić, bo gadasz o sobie, no wiesz, moje zainteresowanie i tak dalej, nie?
Mhm.
No, Prokop Wellman, kocham was, nie? Jest super.
A współpracowałeś później z nimi, czy nie?
Jesteśmy ziomkami w ogóle, cały czas się widujemy, jesteśmy w ogóle najlepszymi w ogóle psiapsiłami.
Ojej. <laughs>
No nie, Marcin? Prawda? Powiedz, że tak, napisz komentarz, że tak. <laughs> Nie, a wiesz, a ty udzieliłaś pierwszego wywiadu, po pierwsze on był online, ja nie chcę cię usprawiedliwiać, ale jednak trochę znam to z tej perspektywy, który był online, więc wiadomo, tam kwestie techniczne to jedno, a dwa, że nie mówiłaś o sobie i o tym, który lakier do paznokci jest twoim ulubionym, tylko mówiłaś o postulatach, trzeba się było odnosić do rzeczy, nie tylko do twoich słów i tak dalej i wiele osób by położyło to, ale uważam, że to, mam nadzieję, że sprawiło już tak naprawdę, że będziesz tylko lepiej do takich rzeczy przygotowana, bo umówmy się, ja to jestem liga żadna, nie? Ja to jestem, wiesz, haha, pogadajmy sobie, będzie śmiesznie, nie? Ale jeżeli chcesz robić to, co robisz dalej, to zawodników dużo cięższej ligi niż ja będziesz miała przed sobą i właśnie będziesz musiała potrafić odpowiedzieć na pytania, które są trudne i dotyczą ciebie i nie tylko dotyczą ciebie, dotyczą innych osób, ponieważ jesteś w strajku kobiet, w strajku kobiet są inne osoby, więc rykoszetem będziesz o to pytana, nie?
Mhm. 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 To prawda. Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Tak. To prawda.
I wiesz, i to jest super szkoła życia moim zdaniem. Naprawdę, bo to jest mega, tak naprawdę to nie jest, ja tego nie mówię, żeby cię, nie wiem, przestraszyć, zresztą co ja cię będę straszył, to już tam jesteś, nie?
Mhm.
Tylko uważam, że to jest mega, bo jesteś też kobietą, nie? I masz szansę się wyrobić, po prostu.
To prawda.
I to jest super. Naprawdę tak uważam.
Pomimo tego, że zdecydowanie nie byłam gotowa na format programu Beaty Lubeckiej, nie byłam przygotowana. Nie przygotowałam się też do tego, z jaką dziennikarką rozmawiam i to uważam, że to był mój największy błąd, ale to takie po prostu osoba niedoświadczona, która przychodzi do mediów.
No.
Jakby ktoś pyta się ciebie, czy chcesz udzielić wywiadu, opowiedzieć właśnie, nie wiem, Słucham?
A oni przyszli bezpośrednio do ciebie? Oni przyszli bezpośrednio do ciebie, okej.
Tak, bezpośrednio do mnie, ale ja nie byłam świadoma, że ja też mogę narzucać warunki, na jakich będzie miał miejsce ten wywiad, tak?
Dobra. Okej.
Czy na przykład narzucić to, o czym będziemy rozmawiać, albo, no nie wiem, chociażby ten...
A znałaś pytania wcześniej? Nie, żadnych.
Nie, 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 ale no tego też nie wiedziałam oczywiście, to dopiero, ale masz rację.
Znaczy nie powinnaś znać moim zdaniem.
Mhm.
Moim zdaniem nie powinnaś znać.
A nie mogę tak chociaż odrobinę nakreślić, w jakim kierunku powinna iść rozmowa?
To zależy od dziennikarza. Moim zdaniem jest tak, bo wiem, że w Polsce tak jest, jeżeli chodzi o różnych dziennikarzy, głównie mówię o takich gwiazdach dziennikarstwa, nie?
Mhm.
Robert Mazurek, pani Beata, pewnie dziennikarze w Polsacie, w TVN i w TVP pewnie też, że Oni mają swoje zasady, nie?
No tak, oni są...
Czyli jeżeli idziesz, z tego co wiem, na przykład do Agnieszki Gozdyry, do Polsatu, to ona ci nigdy nie powie pytań.
Mhm. Okej.
Po prostu, bo nie. I oczywiście możesz wtedy powiedzieć, no to nie idę.
Mhm.
Natomiast uważam, że na tym polega jednak wywiad, że przychodzisz i odpowiadasz na pytania, które są ci postawione. Jeżeli ten dziennikarz zacznie zadawać ci pytania z dupy, to masz pełne prawo mu powiedzieć, że no chyba cię pogięło, nie? Natomiast nie powinno być, bo to wtedy się robią takie ustawki, wtedy się robią najnudniejsze wywiady świata, gdzie ktoś przychodzi i widać, że mówi z głowy, nie?
Rozumiem. Jest przygotowany, tak? I nie jest naturalny, nie jest autentyczny.
No. No.
Zgadzam się z tobą, to była szkoła życia i jakby myślę, że spotkał mnie ten wywiad w wieku 20 lat, a na przykład nie 25, to
No. <laughs>
też jest dobre. No jakby teraz jeszcze mogę to w jakiś sposób usprawiedliwić swoim wiekiem <laughs> z jednej strony, ale
Wiesz co, no ja uważam, że pewne rzeczy można usprawiedliwić swoim wiekiem, dlatego że no w wieku 20 lat udzieliłaś wywiadu do Radia ZET.
to prawda.
Ile osób coś takiego zrobi? I to znowu, jeszcze raz to powiedzmy, nie do wywiadu a propos twojego ulubionego koloru włosów, nie?
Mhm. No tak.
Tylko znowu wywiadu merytorycznego, więc nadal.
Mówiłam o bardzo trudnej kwestii, która jest związana z różnymi emocjami i myślę, że po tym wywiadzie zdałam sobie dopiero jakby tak autentycznie z tego sprawę, że to jest trudny temat, z tym są związane różne emocje, że jakby nie można mówić o tym tak na chłodno.
Mhm. Okej.
Ale jest też kilka rzeczy na przykład, które nauczyłam się podczas tego wywiadu, takich jak kiedy prowadzący pyta się ciebie, czy na przykład może mówić do ciebie na ty.
Słusznie. No.
To nie wychodzisz z założenia, że, znaczy no nie wiem, możemy mówić do siebie na ty, tak? Na przykład my, ale ty do mnie mówisz na ty, ja mówię do ciebie na ty, jak dwie równe osoby, tak?
Aha. No.
Tutaj na początku jednak wywiadu zostałam w pewien sposób łupiona.
A o to ci chodzi, że ona ci może mówić na ty.
Tak. Ona się mnie zapytała w taki sposób, czy mogę do ciebie mówić na ty, bo jesteś tutaj, właśnie tak chciała bardzo podkreślić, że no tak, no ty jesteś dziewczynką i ja zauważ, że od tego momentu, kiedy zostałam w taki sposób upupiona, też przyjęłam taką rolę troszeczkę, w sensie takiej uczennicy, która odpowiada grzecznie.
Tak, pamiętam, że to... Bo jesteś gówniarą, no.
I ja widzę, oglądając ten wywiad, po pierwsze po sobie stres, a po drugie to, jak bardzo chcę odpowiadać grzecznie na te pytania, że pomimo tego, że są niektóre, które są dla mnie mniej przyjemne, dotyczą właśnie czy tam mojego życia prywatnego, to nawet nie myślę o tym, żeby się w jakiś sposób, no nie wiem, odgryźć albo postawić gdzieś granicę, że nie chcę o tym mówić, tylko od tego momentu bardzo grzecznie odpowiadam na wszystko to, co...
Okej, nie pomyślałem o tym w ten sposób. Mhm. Mhm. Ale chyba nie zadała ci mimo wszystko pytań dotyczących nawet twojego życia osobistego, które byłyby jakoś bardzo niezwiązane z sprawą, no, ze sprawą, no bo jednak jeżeli, bo tam była ta kwestia tego, że miejsce w tej radzie konsultacyjnej odstąpił ci twój chłopak, partner, no to to nie jest już tak stricte życie prywatne, to jest życie prywatne powiązane z życiem publicznym, to nie jest z dupy pytanie, nie?
Mhm. Tak. No, jeżeli... Tak. No to prawda. No dobrze, masz rację, tylko z drugiej strony ja tutaj przychodzę jako reprezentantka Rady Konsultacyjnej, czy wrzucanie tego życia prywatnego jest konieczne?
To nie jest do końca życie prywatne. Tutaj ją będę bronił. To nie jest do końca życie, bo gdyby ona ci zapytała, kto jest twoim chłopakiem po prostu ad hoc, to tak, no to jasne, że to jest niezwiązane ze sprawą, ale tutaj chodziło stricte o to, że to twój facet odstąpił ci miejsce w Radzie Konsultacyjnej, więc to miało związek.
Dobrze. Mhm. No tak. Znaczy, tak. Żeby było jasne, bo ja też <laughs> Mój.
To twój facet czy nie? Jak ma na imię?
Jana.
Janek.
<laughs> Na pewno to ogląda.
Cześć. <laughs> No.
<laughs> Ale nie, bo jakby ja też użyłam wtedy bardzo, no nie, myślę, że niefortunnego sformułowania, bo no też nie było tak, że on mi to miejsce odstąpił. On bardziej...
A, no to powiedz, jak było. No to masz teraz szansę powiedzieć, jak było, no.
Okej, dobrze, no to mówię jak było. To bardziej wyglądało w ten sposób, że on po prostu zaproponował, że jestem ja, że sobie działam w danym związku zawodowym, że...
Ale to on był pierwszy na tym miejscu, nie? Tak?
To prawda, no okej, znaczy nie, no dobrze, to wyglądało tak, że on dostał propozycję i uznał, że skoro to jest strajk kobiet i jestem sobie ja, która działa, to może warto byłoby zaproponować także mnie.
Dobrze rozumiem? No. Wiesz, ja próbuję ustalić fakty po kolei. No. No. Mhm. No i jak to się w ten sposób powie, to ma dużo więcej sensu.
Ale to nie, ale, no dobrze, no oczywiście, ale to też nie było tak, że on tutaj podjął jakąś decyzję i był decyzyjny.
No.
To było tak, że on tylko powiedział, a to, że Klementyna Suchanow się zainteresowała i do mnie zadzwoniła kolejnego dnia i mi to zaproponowała, to już jakby jest tak.
Okej. Mhm. Inna bajka, no jasne, że tak.
No i też chciałabym podkreślać, że ja w tym momencie wzięłam naprawdę na siebie sporą odpowiedzialność i też jak na razie spotkało mnie więcej niemiłego z tym związanego niż miłego tak naprawdę.
To nieprawda, jesteś u mnie gościem, powiedz, ile miłego cię spotkało.
No dobra, to jest prawda.
<laughs>
Pomarzyłam o tym zawsze. <laughs>
Patrz, wszystko co złe przeszło w dal. No nie, jakby, tylko pamiętaj, bo moim zdaniem nie...
Znaczy nie, tu nie chodzi o to, że ja chcę tutaj siebie stawiać w roli w takiej, wiesz, nie, ja po prostu sama przyjęłam na siebie tę odpowiedzialność i jestem tego świadoma, ale zachęcam, każda młoda osoba, która chce działać, niech napisze do mnie, jeżeli ma jakąś wiedzę w konkretnym temacie i chce coś robić, to proszę bardzo, ja zachęcam i jakby ja też będę dawała przestrzeń dla tych młodych osób i je angażowała.
To nie rób tego. <laughs> No właśnie, przyjęłaś. No dokładnie. No. No.